Cześć, cześć, witajcie wszyscy, z tej strony Kuba17, witam was w nowej serii z Grand Theft Auto 5. Odcinki z tej serii będą się pojawiały nieregularnie, niekiedy w zamian za jakąś grę, na przykład za Eurotrucka, za Minecrafta, za cokolwiek. Albo niekiedy tak od tak. Dzisiaj chcemy zarobić parę tysięcy, ponieważ chcę założyć klub motocyklowy. I zapomniałem dodać, że jesteśmy na online. Żeby założyć tutaj klub motocyklowy, to potrzebuję dość sporą sumkę pieniędzy, całe 210 tysięcy, ale potem z tego będą dobre pieniądze. Czemu tutaj mi radio gra? Kurczę, się rozproszyłem przez wszystko. Ojej, karambol. Nie brałem w nim udziału wcale. Wcale nie widać. Więc mam nadzieję, że odcinki tego typu wam się spodobają. Chciałem, przesadziłem. Odcinki z tego typu wam się spodobają i że będzie się ich pojawiało więcej. Bo to zależy teraz tylko od was, czy zostawicie tą łapkę w górę, czy nie. Bo jeżeli stanowczo będzie mniej łapek w górę niż łapek w dół, no to wiem, że mam tego nie nagrywać. Ajajaj, już się bałem, że się rozbije. O, jakie tutaj fikołki. Ponapadamy sobie teraz na trochę sklepów. Nagroda to lata. Po co mi ta, znaczy potrzebna do zdobycia levelu, no ale tak bardzo ona nie jest potrzebna. To lata. Dobra, zobaczymy sobie teraz rozpiskę sklepu. Co tutaj się... Zaproszenie jakieś? Nie. Rozpiskę sklepów. Zobaczmy. Najbliższy sklep. Chyba tu. Ej, zaznaczyć mogę. Nie zaznaczony już? O, to dajmy sobie taki znacznik, bo mi się nie chce zaznaczyć. Już mniej więcej ogarnąłem sterowanie. Mniej więcej. I możecie słyszeć gdzieś w tle takie granie, basy czy coś w ten deseń. Coś mi tam za oknem gra. Tutaj ktoś pływa, oby mnie nie zeszczelił, bo to by było troszkę słabe.
Okej, możemy powolutku lądować, podchodzić do lądowania. Najpierw założę sobie ten klub cały za 210 tysięcy, a potem kupię sobie mieszkanie, <laughs> bo na razie mam tylko garaż. Jak możecie zobaczyć na dole mapy. Dlatego troszkę pieniążków się przyda. Też jak ktoś mi da zaproszenie do organizacji jakiejś, to też z chęcią przyjmę, ponieważ za to są naprawdę niezłe pieniądze. I to się przydaje. Mamy jakąś broń. Zobaczmy, co się tutaj stało. Nieważne. Zobaczmy, czy mamy jakąś broń. No niezbyt, ale za to w sumie możemy go tutaj tym postraszyć. Chyba że będzie miał pieniądze. Dzień dobry, dzień dobry.
Hello, you're my first customer.
Szybciej, szybciej, szybciej.
I cannot go any faster.
Szybciej.
Just don't move for a second, okay?
Łoty! Łoty! Kolejny, który ma broń. Ojoj. Normalnie mi tutaj pisze, że mam 200 FPS-ów. Co się dzieje? To naprawdę jest oszustwo. Gdzie jest ten sklep, gdzie ja zginąłem? Bo nie znam tutaj tych ulic. Okej, myślę, że już nie znajdziemy tego <laughs> miejsca, gdzie ja zginąłem. Ale przydałoby się wezwać samochód, o ile mi przywiozą. Ej, co ja zrobiłem? Pojedziemy do Ammunitron, trochę się tutaj
You need something, huh? One of your rides?
z amunicją.
Let me know.
Okej, przywiezie mi.
I'll bring it by.
Okej. Więc poczekamy sobie i zaznaczymy sobie Amunitron najbliższy. Amunitron. Tu. Mój samochód jest już tutaj. Tak, to jest mój pierwszy samochód, po prostu tak, o. Sobie kupiłem i dostałem.
Okej, myślę, że fajny samochód. Podoba mi się w każdym bądź razie. Już mogę? Okej, pistolet. No może kupimy tutaj pełną. Pewno się przyda. Co tutaj było? Aha. Okej. Wystarczy, myślę, że tyle. Okej. Amunicję mamy.
You racked up some more ammunition rewards points.
Tak, tak. A teraz pójdziemy sobie do sklepu obok. Podjedziemy sobie samochodem. Powiem tak.
Hello and welcome.
Tak, hello and welcome, dawaj hajsy.
I cannot go any faster.
Dawaj hajsy.
I'm doing my best.
Szybciej. Hajsy dawaj mi. Szybciej. Szybciej.
You should be ashamed of.
Giń. Wiem, jestem bardzo brutalny. Przynajmniej teraz mam co robić. He. Gdzie bym mógł się schować? Najgorsze jest to, że na online niekiedy gonią normalnych graczy helikoptery. Potem one przechodzą na ciebie i to jest takie złe. O Jezu, gdzie ja się zrespiłem? Jak ja potem wejdę do mojego samochodu? Szybko, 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 żeby helikopter nie widział. Kurde, schowaj się. Dobra, helikopter nie zauważy. Och, udało się. I za to expa przynajmniej dostajemy. I do kolejnego sklepu. Dobra, hop. Powiedzmy, że się udało. Gdzie my mamy kolejny sklep? Sklep, którego nam się nie udało obrabować, obrabujemy teraz. Już przynajmniej mamy broń. Ojeju.
Trochę tysięcy trzeba zebrać. I ten piękny dźwięk silnika. Oj.
Howdy, Brad.
Teraz cię już obrabuję.
We should go to the Dungeon Crawler. All the celebs go there.
You're right.
We have cameras, just so you know. Whoa! Oh shit! Take it easy, I'm doing it!
Szybciej.
No, please!
Mam amunicję teraz.
I am moving as fast as I can!
Pośpiesz się, co sprzedajesz fajki? Szybciej.
Now please just go!
Giń. Ty mnie wcześniej też zabiłeś. Karma wraca. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Ajajajaj. Helikopter. Nie wiem, ile mam gwiazdek, bo mi zasłoni tutaj, co mi pokazuje. Okej, powinniśmy dać radę. Jedziemy, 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 jedziemy. Trzeba jak najszybciej im uciec. Szybko. Gdzie byśmy mogli się skitrać? Szybko tu. Teraz tu. Jesteśmy przy dokach. Oj, oj, to źle. Jedź, okej. Teraz szybciutko po schodach wbiegniemy. Na samą górę. O, dobra, zgubili nas już. O, jak fajnie. Hop, i na samochód. Ajajajajaj. O nie! Jakie zwyrolstwo. I jedziemy do kolejnego sklepu. Gdzie mamy kolejny sklep do obrabowania? Koło klubu. A my przy tym nie byliśmy już? Chwila, chwila, chwila. Nie, my byliśmy tu. Okej. Posłuchajcie tego pięknego dźwięku silnika. Dobra, odjeżdżamy. On jest lepszy niż tamten, co tam przejeżdżał. <clears throat> Przepraszam.
Zaraz może podjedziemy po tą paczkę. Tam, ojej. Nawet i teraz podjedziemy po nią. O, bo jedzie w moją stronę. Okej, okej, okej. Szybko. Szybko pistolet w dłoń. Okej. Ty, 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 patrzcie, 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 uda nam się. Oj. Coś się nie udało. Dobra. Bez problemu, oczywiście. Zaraz uda nam się. My ją zjedziemy całą. Tylko teraz mój samochód jest dość daleko. No sobie podbiegniemy tam. Nie wiem, czy nam się uda. Przecież on tam stoi, chyba się w coś wrąbał. Proszę, żeby się nam udało. Nie, bo on idzie chyba uliczkami. Kurczę. Nie wiem, czy on tam nie ma swojej siedziby. Nie, już jedzie coraz szybciej. Postaramy się. Czemu nie? Myślę, że warto. I teraz szybko wsiadamy. Jedziemy tam po niego. Okej, tej broni teraz używamy. Lecimy za nim. Okej. Ładnie wbiłem w zakręt. Nie ma co tutaj. Ma globala, więc... Znaczy chodzi o globalny ten pokaz, więc trzeba go tutaj zdjąć. Zaraz się nam to uda. Zaś się wrąbał w coś? Jest. Tak, uda się. Wow! Wow! Szybko odrodzenie. Musimy być szybsi niż on. Przejmiemy to. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Czemu to jest aż tam? Dobrze, że umarł. Przejmujemy tą ciężarówkę. Go dalej zrespię. Kurczę, ciężarówko. No! Szybko. Szybciutko. Musimy się zrespić. O proszę, jak daleko. Skąd to? Czemu do mnie strzelasz? Gin. Hehe. To cześć.
Zabiliśmy jakiegoś prezydenta, co? Nie gangu motocyklowego. Przejmujemy ją. Kurde, zamknięte. I co teraz mamy zrobić? O ty, gdzie jesteś? Uciekamy. A to już wiem, kto tam strzelał.
Hey, douchewad!
Kurde, on mnie zaraz zabije. Jest, kurczę, jest. No po prostu się tak cieszę. Ja bym tą ciężarówkę od razu zdetonował. Kurde, brakuje mi shotguna. Nie pojedziesz daleko.
You really fucked now! Motherfucking asshole! This game's bull.
Kurczę, teraz mi się udało. Kurde, on nie może daleko uciec. Co? Dobra, jedź w moją stronę zaś. Kurde, uciekł nam. Tak trochę, a tak dużo. O Jezu. Straszne. Musimy mieć samochód. Kurde, jakbym miał bazukę. O nie.
What you need, boss? Some wheels? I can bring them round.
Tak. Ej, jak to jest zniszczone? To czekaj, to dzwonimy dalej.
Okay, I got stuff to do.
Zobaczymy tu. Może oni nam go naprawią.
Mors Mutual, we're here to help.
Tak. Tak.
I think we can do that.
Co? Co? A gdzie to jest? Na drugim końcu miasta. O. Oddawaj! Oddawaj auto! A dobra, idź. Idź już. Nie ma go tu. Bierzemy ciężarówkę i jedziemy na drugi koniec miasta.
Trzeba będzie jeszcze dzisiaj co robić. Jeszcze podjedziemy po drodze tutaj do sklepu, czemu nie? Tak, wchodźcie, wchodźcie wszyscy.
A sorry wouldn't kill you.
Let me know if you need anything.
Oh, please. Shit, shit, shit.
Oh, good God, no! I cannot go any faster.
Szybciej.
I'm hurrying, I'm hurrying.
Szybciej, śpieszy mi się. Baterie są ci niepotrzebne. Gumy do żucia też nie.
You should be a...
Giń. Uciekamy szybko. No i zaś helikopter. Tylko że teraz tym nic nie zrobimy. Normalnie to bym uciekł, no ale tak to nic nie zrobię. Albo nas zaaresztują, albo... O, będzie jeszcze gorzej. A cicho tam. Serio, aż tutaj z tyłu. Dobra, wyłażę. Dobra, poddaję się. Poddaję się. Poddaję się bez bicia. Ej, ej. Powiedz im, poddaję się bez bicia. To oni cię zabiją. To jest straszne. Gdzie mój samochód zaraz? No nie godoj, chłopie.
Which is why our bulk buy discount so popular on shelves, as well as bullets.
A wypadł.
When a million zombies come running over the hill,
Czekajcie, jeszcze wpłacę tutaj pieniążki na konto, tyle ile mam, żeby mi ich nie okradziono.
when the apocalypse 911, dial
112 tysięcy. Jeszcze, nie, jeszcze troszkę brakuje.
your rights.
114, a potrzebujemy 210.
Special time for you. 100.7 FM, non-stop pop.
Okej, napisałem tutaj o to, żeby mnie przyjęli tam, gdzie jest dość niezła kasjenda, bo na wyścig nie chcemy.
Samochód jest na parkingu policyjnym. Już ja go tak nie odzyskam, na pewno. Dobra, to myślę, że to na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Trzymajcie się i cześć!